Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is Coming, pochwycenie jest blisko. Dzisiaj troszeczkę późniejszym, e, późniejszym, póź, w późniejszym czasie nagrywam dla Was filmik, ponieważ chciałam tylko Was zapytać, gdzie jest granica? Gdzie jest granica tego, kiedy Ty grzeszysz, czy to jest grzech, czy to nie jest grzech? E, Tutaj dzisiaj miałam taką rozmowę z moją siostrą i powiem Wam, że naprawdę to jest dziwne, bo dla każdego, każdy inny grzech jest czymś innym, z tego co wnioskuję i widzę. Kiedy na przykład są żarty sprośne, tak? W kabarecie czy cokolwiek innego, ktoś sobie przeklnie, ktoś powie coś nie, takiego, wiecie, takiego coś, takiego no żarto, niby żartobliwego. Dla niektórych jest to grzech, a dla niektórych nie. Dla niektórych, kiedy już tak nie są blisko przy Panu Bogu, zauważyłam, e, odpuszczają sobie i gdy zamówią coś na Temu, albo nawet nie na Temu, w ogóle gdziekolwiek zamówią coś, dla nich nie ma problemu, żeby jakby, nawet może nie zdają sobie z tego sprawy, że to może po prostu grzech jest, tak myślę sobie. E, dla nich to po prostu nie ma problemu e, z tym, że żeby oszukać, żeby nazwać to oszustwem, że jak coś kupisz, to no jak oddajesz, oddajesz, masz coś, przyszło coś dobrego, coś, co chciałeś, jest wszystko z tym okej, a naraz powiesz, że jest niby nie okej, skoro jest okej. Uwierzcie mi, naprawdę granica ludzka, gdy ktoś nie jest z Panem Bogiem blisko, ja tak sobie myślę, jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo taka cienka. I teraz, jeżeli naprawdę ludzie nie chcą się uświęcać, a widzę, że tak chyba jest, to wszystko będą brać, najpierw słyszę od tej osoby na przykład, że słuchaj, to jest grzechem, to jest grzechem, to, ale nawet tak, tak życie pokazuje, że to jest złe, że to jest złe, to jest złe, ale nie ma z tym problemu, po prostu tego nie robi, tak jak ja na przykład tego nie robię, czegoś tam, bo jestem bardzo taka, tutaj mi się wydaje czasami chyba nawet bardzo konserwatywna, ale mimo wszystko w miłości yy, staram się, by było tak, wiecie, no spokojnie, tak? Bo czasami są różne sytuacje w życiu, nie wiemy, co się wydarzyło. Ale gdy ktoś później zmienia zdanie i potem już nie przesadzaj, nie przesadzaj z tym, z tamtym, a kiedy ja mówię o czymś innym i z kolei potem ta osoba mówi, że to już jest grzech, a ja mówię, że akurat dla mnie to nie jest już grzech, to jest potem taka właśnie różnica, słuchajcie, zdań. Więc badajmy swoje serce naprawdę. Tutaj ktoś mi napisał, jedna z dziewczyn, jedna chyba osoba z was, że Bóg powiedział do jakiejś osoby, gdzie to już jest standardowo normalne i ten, kto naprawdę chce z Panem Bogiem iść, będzie naprawdę robił wszystko, słuchajcie, by uświęcać się i naprawdę szukać tego, by nie być po prostu w grzechu.
A ludzie, ci, którzy nie będą się uświęcać, to i tak prędzej czy później odpadną. Zastanów się dlatego właśnie, w jakim miejscu naprawdę y, jesteś. Czy chcesz się uświęcać, czy chcesz sobie pobłażać, bo uwierzcie mi, po, a po pochwyceniu naprawdę nie będzie granicy widać, kto jest, że tak powiem, e, no, grzesznikiem zbytnio, a kto nie. A dlaczego? Dlatego, że po prostu będzie to takie trudne do rozważenia, bo nawet jak będzie sumienie, a Ducha Świętego w jakimś stopniu już nie będzie, to Duch Święty nas przekonuje o grzechu. A kiedy go nie ma, to kto was ma przekonywać o tym? Wasze sumienie jest złudne, tak? Przecież to wszyscy robią. Przecież ja też tak mogę robić, przecież nie ma z tym problemu. Także zastanówmy się, gdzie jest ta granica grzechu? Gdzie jest ta granica naszej grzeszności, granica życia w świecie, a życia z Bogiem. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!